Dzień był dość przeciętny, po prostu akurat sprawdzałam skrzynkę pocztową, nagle zobaczyłam ogłoszenie, że szukają właśnie osób, studentów do rekrutacji do Dubaju na praktyki. Pomyślałam, że wow, to jest wielka szansa, to jest dla mnie. Nawet nie było takiego momentu zawahania, tylko stwierdziłam, super okazja, świetna możliwość rozwoju, poznania nowych ludzi i muszę tam jechać.
Od razu wiedziałam, że to szansa dla mnie, to jest coś, czego szukałam, czego oczekiwałam trochę od tych studiów, takiej szansy na rozwój, na e, zrobienie czegoś więcej, nie tylko w kierunku chemii, ale też w kierunku pogłębienia samorozwoju.
Pomyślałam, że jest to na pewno coś drogocennego, drogocenny wpis do C V, który z pewnością otworzy nam drzwi do wielu wymarzonych przez nas miejsc. Na pewno też poczułam ogromny stres, gdyż zdawałam sobie sprawę z tego, jak duża jest konkurencja, a zaledwie pięciu studentów miało zostać wybranych do wyjazdu. Aczkolwiek nie żałuję, że <laughs> wzięłam udział i na pewno podjęłabym się tego jeszcze raz.
Pomyślałam, że muszę tam pojechać, muszę zobaczyć Dubaj. Nigdy tam nie byłam, a bardzo bym chciała. Interesuję się też górami, a jest tam pasmo góry Hatta konkretnie, które chciałabym zdobyć. Na pewno było tak, że jak zobaczyłam, że już jest, jak wiedziałam, że jest tylko pięć osób z Białegostoku, które mogą się dostać, to pomyślałam, że, ja, że już są tylko cztery miejsca, bo ja jadę na pewno.
Kiedyś już widziałem ten piękny kraj i pierwsze, co pomyślałem, to chciałbym tam znowu zawitać. Expo to będzie świetna okazja, żeby rozwinąć skrzydła, poszerzyć swoje umiejętności, poznać nowych ludzi, a przede wszystkim ukazać światu, czym tak naprawdę jest Polska i co sobą reprezentujemy.